Gdy ciebie ja pieszczę, to mam przy tym dreszcze i coś dziwnie się jeży, jeży? Nic. Dobrze. Przytulam cię czule i ściągam koszulę, by kochać cię móc jak należy. Słuchajcie, niech ja sam nie świnturzę. Zaśpiewajcie jeszcze ze mną te dwie ostatnie linijki, co? <laughs> Będę miał satysfakcję moralną. Przytulam cię czule i ściągam koszulę, by kochać cię móc jak należy. No, no. A co? Przytulam cię czule i ściągam koszulę, by kochać cię móc jak należy, bo jest Dzień Kobiet. A! Gdy mi już bez koszuli ty silniej się tulisz, przychodzi więc kolej na spodnie. Rozpinam w mig pasik jak mały bobasik, bez spodni jest znacznie wygodniej. Rozpinam w mig pasik jak mały bobasik, bez spodni jest znacznie wygodniej. Zezuwam swe buty, już czas zacząć ksiuty i ja przecież tak lubię kobietki. Zdzierając twe stroje, sam łamię się wdwoje i ściągam spocone skarpetki. Zdzierając twe stroje, sam łamię się wdwoje i ściągam spocone skarpetki. Tyś naga w komnacie zdejmuje swe gacie i w maj się zamienia listopad. Aż nagle spojrzałem, z wściekłości zadrżałem. A niech to szlag trafi, znów opad, bo były duże opady tego listopada.
Dlaczego nie słuchasz koleżanki?
Bo jej nie lubię.
Dlaczego?
Bo ona nie ma wacka.
Czego?
No, sisiora. A pani ma?